Turniej kwalifikacyjny do Mistrzostw Polski Superliga sześć dwa tysiące dwadzieścia pięć. Rozmawiamy jeszcze w trakcie drugiej fazy grupowej. Z nami Emil Leonardziak, Apteka Ewenement Mińsk Mazowiecki. Dzień dobry.
Miło mi.
Mi również. Na początek pytanie, jak Wam idzie?
Nie jest najgorzej, mogło być lepiej. Pierwsze koty za płoty. Jako debiu- debiutanci było trzeba się zmierzyć z trudnościami różnymi, ale mecz, mecz z meczu na mecz coraz lepiej.
Z meczu na mecz teraz lepiej. Powiedz, jakie cele stawialiście sobie tutaj jako debiutanci? Przyjeżdżacie po dobrą zabawę, czy przyjeżdżacie wywalczyć wejściówkę na turniej finałowy o Mistrzostwo Polski?
Przede wszystkim dobra zabawa, ale fajnie jakby był też sukces, ale rzeczywistość okazała się trochę inna.
No na co dzień rywalizujecie w Mińskiej Lidze Mistrzów. Tam właśnie, tak jak przed chwilą rozmawialiście, wygraliście rozgrywki drugiej ligi, również dobrze szło Wam w rozgrywkach pucharowych. To jest dobra forma sprawdzenia się na arenie ogólnopolskiej po zakończonym sezonie u siebie w mieście?
Mi się, mi się wydaje, że idealny moment na to. Sukces był na podwórku, trzeba poszerzyć horyzonty.
Bardzo dobra odpowiedź. Jak oceniasz poziom dzisiejszego turnieju? Poziom sportowy, poziom organizacyjny?
Na wysokim poziomie. To, czego oczekiwaliśmy.
To bardzo się cieszę, że udaje nam się spełniać oczekiwania. Bardzo mocne kropki, bardzo dziękuję, doceniam i co? Powodzenia dalej. Widzimy się, mam nadzieję, na kolejnych też turniejach.
Dziękuję. Ja też. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.